Otwórzmy w takim razie Słowo Boże na najpierw na pierwszym liście Piotra. Pierwszy list Piotra, końcówka. Piąty rozdział, od szóstego wersetu do ósmego. Okuszcie się więc pod mocną rękę Bożą, aby was wywyższył czasu swego. Wszelką troskę swoją złóżcie na Niego, gdyż On ma o was staranie. Bądźcie trzeźwi, czuwajcie. Przeciwnik wasz diabeł chodzi wokoło jak lew ryczący, szukając kogo by pochłonąć. Yy, powiem wam, że niedawno całkiem, ten miesiąc temu może, przeżyłem bardzo mocno to słowo: wszelką troskę swoją złóżcie na Niego, gdyż On ma o was staranie. I wtedy widziałem, jak Bóg rzeczywiście bierze troskę moją na swoje barki. Widziałem, jak ma o nas staranie. I to było wspaniałe. A teraz przeżyłem coś takiego, co jest w następnym wersecie. Bądźcie trzeźwi, czuwajcie. Przeciwnik wasz diabeł chodzi wokoło jak lew ryczący, szukając kogo by pochłonąć. Nie wiem, czy widzicie te trzy obrazki tutaj. Te trzy obrazki to są niemi świadkowie mojego wczorajszego upadku. Taka głupia rzecz. Bo żona poprosiła mnie, żebym je przybił na ścianę. I ja nie miałem ochoty tego zrobić. Najpierw. A potem się do tego zabrałem, ale wszystko wychodziło krzywo. I okazało się, że przybicie trzech obrazków równo wcale nie jest prostą rzeczą. Ale najgorsze było to, że ja w czasie tego przybijania zacząłem się coraz bardziej frustrować tym, że wszystko idzie krzywo. Dziurę w ścianie zrobiłem jedną, potem ona była większa.
I zacząłem się denerwować na moją żonę, że ona w ogóle miała taki pomysł. Potem na to, że ja w ogóle muszę to robić. I wyobraźcie sobie, że po prostu no, wyszło ze mnie coś, czego się w ogóle w życiu bym się nie spodziewał. Przynajmniej ostatnio. I <clears throat> strasznie mi było przykro z tego powodu. I modliłem się ostatnio o to, żeby Bóg pokazał słowo jakieś dla Kościoła i dzisiaj jak, jak mówił Grzesiu, jak mówił Marian, to, to, to wiedziałem, że to jest to. Jest taki fragment w liście do Kolosan. Zajrzyjmy sobie. W liście do Kolosan pod koniec. Taki werset trzy, trzeci rozdział, werset dziewiętnasty. Mężowie, miłujcie żony swoje i nie bądźcie dla nich przykrymi. Kropka. Ja byłem wczoraj strasznie przykry wobec mojej żony. I nie potrafiłem tego powstrzymać. I tak sobie wyszedłem potem z domu, żeby się modlić. I to mnie po prostu uderzyło z całą mocą. Wróciło do mnie to słowo. I zacząłem się zastanawiać, dlaczego. Dlaczego tak było? Czy to taka głupia rzecz? Takie głupie gwoździe, taki głupi młotek. Nic wielkiego w końcu. A ja się tak okropnie zachowywałem. I Pan Bóg mi pokazał, że właśnie, że moja modlitwa ostatnio była po prostu marna. Że nie czuwałem. Że nie byłem trzeźwy. Że rano, jak zaczynałem dzień, to ta modlitwa moja była taka, taka sobie. Był długi czas ostatnio, kiedy tak było, że, że rano zaczynałem sobie czas ze Słowem Bożym. Dzień. Że czytałem, że się modliłem. I przyszedł taki czas, kiedy to wygasło trochę i zacząłem się obijać, jeśli o to chodzi. I już tego Słowa Bożego rano tak nie otwierałem. I tak modliłem się krótko. Myślałem sobie, wieczorem się pomodlę. Dłużej.
Ale okazuje się, że po prostu nie tak powinno być i nie ma na to czasu. Wygląda na to, że niestety jest tak, że jeżeli się nie będziemy modlić stale, jak to mówi Słowo Boże, módlcie się, bez przestanku się módlcie. Bo są sprawy, o które ja się bez przestanku modlę, wiecie, są. To są rzeczy, które naprawdę na nich mi zależy i rzeczywiście widzę, że Pan Bóg wysłuchuje tych modlitw. Ale czasami jest tak, że gdzieś ta modlitwa zaczyna być taka słaba, jeśli chodzi o takie codzienne oddanie czasu Panu Bogu czy dnia, to to po prostu zaczyna się powolutku skracać, skracać, a potem dzień się zaczyna od włączania komputera. I wtedy już można powiedzieć, że ten czas, który miał być rozpoczęciem dnia, to on się nie rozpoczął przed Panem, tylko przed monitorem. Taka jest prawda. A przeciwnik, diabeł, chodzi wokół jak lew ryczący, szukając kogo by pochłonąć. I on nie ma litości. To nie jest tak, że on będzie się gdzieś tam udawał na urlop w momencie, kiedy ja zaczynam się mniej modlić. Nie, on wtedy będzie chodził bliżej. I czas, który jest w tej chwili, jest coraz krótszy. I dlatego czuwać musimy coraz bardziej. Bo jeśli w takiej głupocie człowiek potrafi tak upaść, to co dopiero w poważniejszych sprawach. Jest okropne uczucie, kiedy człowiek jest w danym momencie już taki nakręcony i on nie jest w stanie się oprzeć, nie jest w stanie się zaprzeć samego siebie. To już ruszyło. Po prostu tak wygląda, jakby się jakaś spirala rozkręciła i jest taki moment, poza którym człowiek już nie jest w stanie tego kontrolować. I zachowuje się tak, jakby nie chciał. Czyli po prostu cielesność w tym momencie zaczyna dominować. Recepta na to jest jedna jedyna. To znaczy nie ma takiej możliwości, żeby ta cielesność nie dominowała, jeżeli duchowy człowiek nie dominuje przez cały czas. To znaczy, jeżeli duchowy człowiek nie zaczyna dnia, jeżeli duchowy człowiek nie kończy dnia, jeżeli duchowy człowiek nie modli się bez przestanku. Po prostu to jest wojna. I, i doświadczamy czasem takiego momentu, kiedy widać wyraźnie, że ta wojna trwa.
Apostoł Paweł pisze w liście do Rzymian w siódmym rozdziale, że on doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że jeżeli chodzi o wewnętrznego człowieka, pisze, to mam za upodobanie w zakonie Bożym. Ja wiem, jakie są przykazania. Ja jestem całkowicie świadom tego jako wewnętrzny człowiek, bo ja to kocham. Ale jest coś takiego jak cielesny Paweł. Jest coś takiego jak cielesność każdego człowieka. I w tej cielesności, w tym wewnętrznym, w tym człowieku zewnętrznym istnieje coś takiego jak zakon grzechu. I Paweł o tym mówi. Nędzny ja człowiek. Bo ten zakon grzechu pcha mnie do tego, żebym ja robił rzeczy, których nie chcę. I mówi, wolę to ja mam. Ja bym chciał. Ale trzyma się mnie złe. I teraz jedynym rozwiązaniem jest to, o czym Paweł mówi na końcu tego rozdziału. Dzięki niech będą Jezusowi Chrystusowi, dlatego że mogę służyć nie zakonowi grzechu, tylko mając Ducha Świętego, mam coś takiego, co się nazywa zakonem Ducha. Czyli prawo ciążenia ku grzechowi, które jest naturalne dla człowieka cielesnego, zostaje przezwyciężone poprzez prawo ciążenia ku świętości, które jest naturalne dla Ducha Świętego. I jest nam to dane w Jezusie Chrystusie, to znaczy ten zakon świętości, ten zakon Ducha. Dzięki Panu Jezusowi to mamy, bo mamy Ducha Świętego. I jest tylko pytanie, co my będziemy z tym chcieli zrobić. Dlatego, że tak się składa, że kiedy narodziliśmy się na nowo, to narodziliśmy się będąc w skażonych ciałach. Czyli to, co jest zakonem grzechu w naszych członkach, jest dalej. To nie wyparowało nagle i wiemy o tym wszyscy aż za dobrze. Dostaliśmy coś takiego, co potrafi przezwyciężyć to ciążenie ku grzechowi, ale problem jest taki, co, jakie są nasze decyzje. Dlatego, że do Filipian Paweł pisze w Filipian dwa dwanaście, że Bóg daje nam chcenie i daje nam wykonanie, tak? I dlatego tym bardziej z drżeniem i bojaźnią zbawienie swoje sprawujcie. To dlaczego z drżeniem i z bojaźnią, skoro Bóg nam daje chcenie i Bóg nam daje wykonanie? Przecież to jest cudowne, prawda? Jeżeli nam daje chcenie i daje wykonanie, to hurra, wszystko jest w porządku. Co za bojaźń? Dlaczego drżenie? Ano właśnie dlatego, że decyzję nam pozostawił. To znaczy, co będziesz siał, to będziesz żął. Będziesz siał z ciała, to będziesz żął z ciała skażenie. I właśnie się o tym przekonałem na własnym, na własnej skórze. Jak będziesz sobie siał, co sobie rano posiejesz, to sobie wieczorem zeżniesz. Albo w całym dniu. I kiedy rano będziesz siał to, co cielesne, to będzie tak, że przestaniesz czuwać. I będzie tak, że będzie w czasie dnia, a będzie to coraz większe ciśnienie, bo czasy są takie, że będzie ciśnienie coraz większe. I po prostu nie stać nas na to, żebyśmy się bez przestanku nie modlili. I można by powiedzieć, że coraz bardziej nas nie stać. Dlatego, że te rzeczy będą wychodziły i można powiedzieć tak, Bogu dzięki, że wychodzą w takich małych sprawach. Dlatego, że jeżeli wychodzą w takich małych sprawach, to to jest ostrzeżenie od Pana. On dopuścił do tego, pokazał, zawstydził, on sprawił ból mojej żonie i cierpienie, ale ja to odczułem. To jest mała rzecz. Wobec tego, jeżeli on pokazuje pewne rzeczy Pan w tak małych rzeczach, to o ileż bardziej będzie trzeba się w dużych rzeczach zaprzeć samego siebie. A skąd ja się zaprę samego siebie, jeżeli, nie da, jeżeli mocy do tego nie da mi Pan? Przecież ja sam siebie nie mogę zaprzeć się samego siebie. Cielesny człowiek nie jest w stanie zaprzeć się samego siebie. Bo ta moc pochodzi od Pana. I nie można sobie powiedzieć coś, coś takiego, że ja kiedyś się na nowo narodziłem, jestem dzieckiem Bożym, w związku z tym ja będę miał zawsze taki luksus, że Pan Bóg zawsze mnie ochroni i zawsze mi to da. Nieprawda. Dlatego, że Pan Bóg dał nam zbawienie po to, żebyśmy je sprawowali. To znaczy po to, żebyśmy umieli zrobić z tym, co On nam dał, czyli z tym darem, żebyśmy umieli zrobić to, co trzeba. I w momencie, kiedy my przestajemy się modlić, w momencie, kiedy my zaniechamy modlitwy, kiedy my zaczynamy się robić leniwi, kiedy przestajemy czuwać, to tak naprawdę zaczynamy pogardzać, albo przynajmniej nie doceniać tego, cośmy dostali. Są takie psalmy dwa, które Dawid pisał najprawdopodobniej w stanie podobnym, to znaczy w stanie człowieka, który zgrzeszył. I staje przed Panem, błaga go o litość, o odpuszczenie grzechu. I to jest psalm trzydziesty dziewiąty i to jest psalm czterdziesty.
Psalm trzydziesty dziewiąty. Rzekłem, będę pilnował dróg swoich, bym nie zgrzeszył językiem. Będę trzymał na wodzy usta swoje, póki bezbożny stoi przede mną. Zaniemówiłem, zamilkłem, pozbawiony szczęścia, lecz ból mój się powiększył. Rozpaliło się serce moje we mnie. Gdy rozmyślałem, zapłonął ogień. Wtedy odezwałem się językiem swoim, daj mi, Panie, poznać kres mój i jaka jest miara dni moich, abym wiedział, jak jestem znikomy. Oto na szerokość dłoni wymierzyłeś dni moje, a okres życia mojego jest jak nic przed Tobą. Tylko jak tchnienie jest wszelki człowiek, choć pewnie stoi. Zaprawdę człowiek przemieje jak cień, zaprawdę na próżno się miota. Gromadzi, a nie wie, kto to zabierze. A teraz czego mam się spodziewać, Panie? W Tobie jest nadzieja moja. Ratuj mnie od wszelkich występków moich. Nie wystawiaj mnie na zniewagę nikczemnika. Zamilkłem, nie otwieram ust swoich, bo Ty to uczyniłeś. Odwróć ode mnie cios swój, ginę pod razami ręki Twojej. Karami za winę karcisz człowieka i niweczysz jak mól urok jego. Zaprawdę tylko tchnieniem jest każdy człowiek. Wysłuchaj, Panie, modlitwy mojej i nastaw uszu na wołanie moje. Nie milcz na łzy moje, gdyż jestem tylko przychodniem u Ciebie, wędrowcem jak wszyscy ojcowie moi. Odwróć ode mnie surowe spojrzenie swoje, abym odetchnął, zanim odejdę i nie będzie mnie. Dawid bardzo chciał nie grzeszyć językiem. Bardzo chciał trzymać na wodzy swoje usta. Ale również zdał sobie sprawę z tego, jak bardzo jest znikomy i że człowiek jest jak tchnienie, choć pewnie stoi. I nam się czasem też wydaje, że pewnie stoimy. To jest niestety tak, że przyzwyczajamy się do tego, co dobre, przyzwyczajamy się do tego, że jak to się mówi, dobrze nam idzie. I człowiek, jeżeli przestanie mieć taką świadomość, że jest jak tchnienie, że jeżeli moc Boża nie działa w nim na co dzień, jeżeli moc Boża się w nim nie doskonali, to sam z siebie jest nikim, to przychodzi taki moment, kiedy musi to poznać na własnej skórze. I trzeba tu też dziękować Bogu za to. I ja też dziękuję Mu za to, że objawia takie momenty i pokazuje, jak słabi jesteśmy, jak tchnienie. I pokazuje nam wtedy, że to w Nim jest nasza nadzieja i że to On może mnie uratować od występków moich, jak pisze Dawid.
I ten psalm czterdziesty, następny, nie wiem, czy tak jest, ale być może on został napisany zaraz po tym trzydziestym dziewiątym, albo niedługo po nim, albo w podobnej sytuacji. Tęsknie oczekiwałem Pana. Skłonił się ku mnie i wysłuchał wołania mojego. Wyciągnął mnie z dołu zagłady, z błota grząskiego, postawił na skale nogi moje, umocnił kroki moje. Włożył w usta moje pieśń nową, pieśń pochwalną dla Boga naszego. Ujrzy to wielu i ulęknie się. I ufać będą Panu. I dokładnie tak jest. Jeżeli człowiek znajdzie się w takim stanie, jeżeli upadnie, jeżeli znajdzie się w błocie grząskim i Bóg go z tego wyciąga, to wtedy rzeczywiście daje człowiekowi w usta pieśń nową. I wtedy pojawia się świadectwo na ustach takiego człowieka. I wtedy inni mogą ujrzeć to. Oni się mogą nawet ulęknąć i bardzo dobrze. A niech się ulękną tego, jak słabi są. I jeżeli nie będą się pilnować, jeżeli nie będą chodzić z Panem i chwycić się Jego, nie chwytać się Jego płaszcza, to mogą skończyć tak samo, a może być jeszcze gorzej w innych sytuacjach. Ale jeżeli się ulękną, to ufać będą Panu, tam jest napisane. Więc czasem dobrze jest nam posłuchać czegoś takiego, dobrze jest się ulęknąć i dobrze jest zaufać Panu. Nie stać nas na to, żeby się nie modlić, nie stać nas na to, żeby zaczynać dzień inaczej niż z Panem. I powtarzam, coraz bardziej nas nie stać. I kiedy zobaczymy, że tylko On jest naszą siłą, tylko On jest naszą, On jest naszą mocą. I tylko On jest w stanie dać nam zwycięstwo nad grzechem, bo dał do tego moc, ale oczekuje od nas czegoś takiego, o czym sam pisze, że On współdziała ze wszystkimi, którzy Go miłują. Ku dobremu. Współdziała. Czyli On nie będzie uświęcał nas za nas, ponieważ dał nam ducha, który się nazywa duchem uświęcenia i ten duch chce w nas pracować. A czy my będziemy tego ducha zasmucać i czy my będziemy tego ducha gasić, to będziemy widzieli po efektach naszego uświęcenia. Amen.